Witajcie, chciałbym odpowiedzieć szerzej na ten kontekst, bo że przecież wszyscy zabójcy idą do piekła, to jest brak Boga w życiu dzieci. Zabójcy tak, samobójcy nie. Samobójcy popełniają samobójstwo z dwóch przyczyn. Albo z zaburzeń psychicznych, które mają z natury od urodzenia, z chorób i tym podobnie, albo z powodu społeczeństwa. I z zaburzeń psychicznych to znaczy, że kiedy mają jakieś choroby, mózg nie tak się rozwinął, autyzm i jakieś podobne choroby, gdzie trzeba nieraz sprawować nad takimi osobami opiekę, to mogą zrobić coś sobie i to jest wiadome, bo nieraz widzieliście na pewno jakąś osobę taką nawet w kasku, żeby zabezpieczyć, żeby nie zrobiła sobie krzywdy, czy inne zabezpieczenia są dla takich osób. Czy też leki uspokajające i tym podobne, antydepresyjne. Natomiast przez społeczeństwo, to jest kiedy społeczeństwo jest tak okrutne, tak podłe, w którym znajduje się dana osoba, że dana osoba nie wytrzymuje psychicznie, no i odbiera sobie życie. Taki też przypadek był w Poznaniu. Słynny przypadek, głośny przypadek, gdzie <clears throat> 16-latek powiesił się niedaleko w lesie. Jak wykazały wiadomości internetowe, ale nie wiadomości wiadomości, tylko wiadomości użytkowników, czyli komentarze, tak jak tutaj nieraz ohydne, okrutne komentarze się pojawiają na TikToku, tak jak wykazały komentarze, ten 16-latek był gnębiony, znęcano się nad nim i to przez uczniów ze szkoły. Szkoła o tym wiedziała, inne instytucje też o tym wiedziały, co się dzieje w tej szkole. Wiedziały, że był gnębiony. Wiedziały te dorosłe osoby, że jest to oczywiście przestępstwo, jednak nie zareagowały, no i odebrał sobie życie. I tutaj znowu jest ta właśnie kwestia, że dzieci dzieciom zrobiły, ale dzieci uczą się od dorosłych. Kiedy dorośli nie reagują na pewne rodzaje przekroczenia prawa przez dzieci, to wtedy dochodzi do takich przypadków. I jeszcze dodatkowo, kiedy dorośli przykładają rękę do tego typu zachowań, to dzieci uczą się tego i jeśli dorośli nie są za to karani, to wtedy dzieci uczą się i młodzież, że można robić to samo i nie zawsze wiąże się to z karą. A skoro nie zawsze wiąże się to z karą, jest małe prawdopodobieństwo, że ktoś zostanie ukarany, no to dzieci gnębią dzieci z nauk dorosłych i dorośli gnębią dzieci, bo nie dbają o te dzieci. Tak jak w tej szkole można było zatrzymać wszystko, cały ten proces, który doprowadził do tego, że osoba odebrała sobie życie. I tak samo tutaj w tym przypadku nie mówię, że można byłoby zatrzymać ten proces, ale działania dorosłych mogłyby przyczynić się do tego i w szczególności kiedy ta trzynastolatka robiła filmiki na TikToku. Na TikToku jest dużo użytkowników, więc działania i wsparcie użytkowników na TikToku mogłyby doprowadzić do tego, że ta osoba jeszcze by żyła, ta 13-letnia dziewczyna. Natomiast znając nienawiść, rasizm, inne tego typu rzeczy, czyli znęcanie się słowne nad innymi na TikToku czy innych na portalach, no to przypuszczam, że niewiele dostała wsparcia ta osoba, nawet od swoich koleżanek, o ile miała te koleżanki, które mówiły, że są jej koleżankami, to nawet niewiele dostała wsparcia lub mam nadzieję, że te koleżanki zrobiły wszystko, co w ich mocy, żeby te wsparcie dostarczyć i wtedy chwała im. Jakbyście chcieli wiedzieć, to czy lewica, czy prawica przyczynia się do tego wszystkiego, bo co kilka lat tylko się zmienia lewica, prawica, lewica, prawica, lewica, prawica.
Tylko się zmienia i przypomnijcie sobie, jak za lewicy i prawicy likwidowano choćby szpitale psychiatryczne i dodatkowo tak zaciskano łańcuchy na ludziach, że w latach 2020, 21, 22, 23 wzrosła liczba samobójstw wśród dzieci i ona wzrosła masakrycznie, bo aż 3 razy wzrosła liczba samobójstw u dzieci. Z tego względu, że zaciskano łańcuchy na wszystkich zwykłych ludziach w każdym państwie. Pamiętacie te czasy Srowida i innych takich, gdzie trzymano ludzi w klatkach, więc psychicznie znęcano się nad ludźmi i plus jeszcze likwidowano i likwiduje się do dziś szpitale pomocy, szpitale zwykłe, szpitale psychiatryczne, gdzie dzieci nie mogą znaleźć pomocy, oczywiście starsi też, ale tu mówimy o dzieciach. Dzieci nie mogą znaleźć pomocy i jak to mówią niektórzy politycy, że rodziny powinny pomóc, znajomi powinni pomóc. Tak, oczywiście, ale rodziny i znajomi to nie są psychologowie, to nie są psychiatrzy i mogą czasami pomóc, a mogą czasami zaszkodzić. To jest wiadome, że psycholog to psycholog, psychiatra to psychiatra, a w rodzinie hydraulik, mechanik czy ktokolwiek, to nie znaczy, że właściwie pomoże. Może pomóc, może ma taką wiedzę, może ma taką siłę, a może nie pomóc. I w tej rodzinie, gdzie ta trzynastolatka popełniła to, co popełniła, też na pewno byli ludzie, którzy mają jakieś wykształcenie i nie zdołali pomóc. I to jest wszystko w wyborcach rękach. Zło, które dotyka dzieci, nie tylko odbieranie życia sobie, ale też torturowane dzieci, choćby w Polsce, do kilkaset do 1000 dzieci torturowanych dziennie w Polsce trafia do szpitali.
I to przez chrześcijan, bo w Polska chrześcijańska, więc większość to przez chrześcijan, mniejszość to przez innej religii lub nie mających religii. Dodatkowo porzucane dzieci w Polsce, zaginione dzieci w Polsce. To wszystko jest zarządzanie lewicy i prawicy przez te wiele, wiele lat. Tylko się zmieniają wyborcy. Raz wyborcy prawicy zarządzają, raz wyborcy lewicy zarządzają, a w tym wypadku wyborcy prawicy mają prezydenta i rząd, a wyborcy mają premiera i rząd. Pozdrawiam serdecznie.